Siemano! Z tej strony DJ_HuPL, czyli The World for Fun. Tak, jestem w tym miejscu. Już nie chwilę. Ze mną jest...
Igor.
Przywitaj się. Nieważne. No jesteśmy na serwerze. IP będzie w opisie. I nie wiem, jak dać głos. Więc no. I tak nie mam co mówić za bardzo, bo
Brawo.
i tak za bardzo nie mam co mówić, bo i tak chyba głosu nie będzie. Nie wiem, jeszcze na razie nie wiem. Musi mi ktoś pomóc. Więc może będzie głos, może nie będzie głosu. Jak nie będzie głosu, to będzie jakaś muzyka. Zresztą wszystko napiszę w opisie. Podam IP w opisie. No nie, IP już w jednym filmie mam, ale i tak jeszcze raz podam IP w opisie. Bo to jest ta seria, taka Minecraft serwer. To jest drugi już odcinek, tak. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Tak, drugi odcinek już. Wtedy byłem sam, ale teraz jestem z kimś. No dobra.
Może.
Jezu, znowu to, sorry.
Dwa.
I tak, my jesteśmy koksy. Znaczy ja jestem koksem, dlatego że ja mam GM, a ja mam GM, a nie. <laughs> Tym się wyróżniamy.
Nie masz trochę tego?
Dobra, Igor, co robimy? Ej, Igor,
No.
co robimy?
No.
Chodź, to ci pomogę kopać. Gdzie ty kopiesz? Tutaj kopiesz. Jestem już niewidzialny, tylko że jestem... Chodź. Poczekaj, gdzie? Nie wiem. Dobra, nieważne. Już i tak będzie to krótkiego odcinka, nie wiem, to tak. I tak zaraz już kończymy odcinek. Dlatego, że to będą takie krótkie odcinki. No więc... Dobra, ty kop. A ja chyba zakończę odcinek. To nie wiem, jeszcze nie. Jeszcze, albo nie wiem, poczekam jeszcze chwilę. No więc, okej. Dobra. To chyba tyle na ten odcinek. Więc ja się będę z wami